Wyobraź sobie, że pracujesz w policji, ale nie zajmujesz się nawet biurokracją, o łapaniu przestępców nie wspominając. Jesteś akcencistą pamięciowym, czyli odtwarzasz akcenty na podstawie zeznań świadków w którymś z europejskich krajów. Ciepłym, żeby było ci milej, możesz sobie wybrać nawet. Pewnego razu policja bada sprawę kradzieży ciężarówki prosiaków. Późne zorientowanie się o kradzieży i zawodowstwo złodzieja obniża szanse na odzyskanie trzody. Jest chociaż paru podejrzanych i jeden świadek, tylko taki niepełny, niestuprocentowy. Podejrzani byli na miejscu zbrodni w przydrożnym barze na pustkowiu, gdzie stała też ciężarówka. Znajdowało się tam wtedy tylko parę osób, jednak każda była innej narodowości. To byli turyści, kierowcy ciężarówek, a nasz świadek był Amerykaninem. Czemu to istotne? Bo słyszał jedynie z wychodka złodzieja odjeżdżającego samochodem z prosiakami i mówiącego coś po waszemu, ale z akcentem całkiem obcym. Jednak nie umiał zidentyfikować jego pochodzenia, rozpoznać języka ani tego akcentu, bo to USA-nin pierwszy raz za granicą. Pamiętał jedynie ogólne brzmienie. Tutaj do akcji wkraczasz ty, akcencista pamięciowy, w końcu użyteczny. Twoja pierwsza sprawa po 10 latach w policji wprowadzają cię do świadka i zaczynasz próbę odtworzenia akcentu trzodnego porywacza. Typowa sprawa, zagubiony świadek potrzebujący twojej pomocy, bezsilna policja. Mówi się, że po 12 roku życia nie da się całkiem wyplenić rodzimego akcentu. Podobno, bo to nieprawda, chociaż tak się czasem słyszy. Faktem jest, że to rzecz fizjologiczna, fizyczna między innymi. Układ aparatu mowy, mięśnie szukają schematu działania przy najmniejszym wysiłku. Stąd każdy mówi trochę inaczej, odrobinę. Chociaż nasz ludzki talent do powtarzania dźwięków mowy sprawia, że i tak bardzo dobrze naśladujemy. Jednak mało komu udaje się odtworzyć poprawnie akcent. W tym polski akcent porywacza. O czym na razie nikt nie wie, że jest polski. Próbujesz wydobyć ze świadka mimo to jeszcze jakieś szczegóły brzmienia, ogólną melodię, bo to może być łatwiejsze na początek. Akcent. Ponieważ to nie tylko fizyczność oczywiście, ale i melodia. Zwykle mamy z tyłu głowy, że da się obce słowa powiedzieć inaczej, po naszemu, pierwotnemu. To nawet bardziej oczywiste w wielu przypadkach i wielu ludzi ma problem z przeniesieniem naprzód tego, jak powinno się coś brzmieć, zamiast tego, jak można to łatwo powiedzieć.
Z brzmieniem macierzystego języka. Wyuczona melodia wkrada się mocno, dlatego trudno niektórym powtórzyć po jakimś obce słowa. Zwłaszcza że polski ma dość nietypową melodię, jak na Europę. Może i można powiedzieć to o każdym języku, że ma nietypowe brzmienie, bo każdy jest inny, ale jest coś takiego, że słyszy się, czy język jest Indian, azjatycki, afrykański i tak dalej. Są oczywiście i wyjątki. W pewnym stopniu polski właśnie takim jest, bo języki Europy zwykle mają ciekawą, bardziej śpiewną melodię, bardziej skomplikowaną, jakieś zaśpiewy, przeciągnięcia, coś charakterystycznego, przez co łatwiej akcent udawać, na przykład w bajkach jak z francuskim, niemieckim na przykład. Polski ma dość płaski akcent, jak w afrykańskich językach, choć to moje może tylko wrażenie, albo jak w japońskim. To akurat mówi więcej osób. Nawet nasi najbliżsi krewni, Czesi, mają fajną melodię, która nas bawi często, dlatego też polski akcent dosyć trudno jest powtórzyć. Do płaskości można też jeszcze dodać piękną kwadratowość. Kwadratowość samogłosek. Generalnie w wielu krajach mówi się e trochę bliżej i. Chociażby taki szczegół, nie mówiąc już o angielskim, gdzie samogłoski mają różne odcienie i każdą można powiedzieć inaczej niż w polskim. U nas A, O, U, I, E, Y brzmią jak A, O, U, I, E, Y, co osobom z zagranicy może sprawiać problem, kiedy będą walczyć ze swoimi małymi smaczkami w wymowie. Zwłaszcza anglojęzyczni, jak już wspomniałem, będą mieli problem, ale to chyba z każdym językiem. Dodatkowo my mamy też y, które jest dosyć nietypowe, bo zwykle mówi się raczej coś w rodzaju u umlaut niemieckiego, czyli y. Y jest raczej rzadko spotykane. Nie wspominając już o spółgłoskach, jeśli mówimy o kwadratowości. Mało kto wie, że co język to inna wymowa, na przykład d, sy, a to też zmienia brzmienie słów. Do tego taki Anglik może nie mieć dużej styczności z nauką języka obcego, olewać to całkiem aż do przyjazdu powiedzmy do Polski. I niewyrobiony taki umysł, nieelastyczny aparat mowy sprawiają, że dużo czasu zajmuje nauczenie się, choć trochę brzmieć jak Polak. Dlatego twojemu świadkowi ze Stanów nie można pobłażać. On nie miał w ogóle styczności z językiem obcym, innym niż hiszpański, a obcokrajowcy próbujący mówić po polsku cierpią dodatkowo na przypadłość odwrotną do Polaków. Nie jest im tak głupio mówić ze swoim rodzimym akcentem. To po pierwsze. U nas pozostało takie podejście, że nawet gwiazdy z zagranicy mówią brzmiąc obco, jeśli znają polski, albo się w niej w ogóle urodziły, jak Pascal, czy te postacie z odcinków specjalnych teleturniejów, Familiady na przykład, które nie wiadomo kim są, ale są z zagranicy.
To dla nas egzotyczne i niezwykłe, że ktoś z zagranicy mówi po polsku. A co za tym idzie, to drugi powód, aby nie pobłażać obcokrajowcowi, to że nie Polaka, chwali się i zakłada mu wieniec na głowę już po dwóch słowach po naszemu, nawet źle powiedzianych. Przez to wiele osób może osiąść na laurach. Co ciekawe, większość osób na świecie ma największy zachwyt, kiedy słyszy swój język w ustach obcokrajowca, który słychać, że dopiero się uczy. Dlatego youtuberzy uczący się języków poznają parę zdań w krótkim czasie i zaskakują ludzi na ulicy. Ale kiedy nie słychać, że jesteś z zagranicy, bo tak świetnie znasz język, a okazuje się, że w końcu jesteś, magia mija. Nie ma jej tak dużo. W polskim, jeśli doskonale mówisz po polsku, mam wrażenie, że nadal odczuwamy zachwyt. Może nawet większy niż przy uczących się słyszalnie osobach. U nas więc raczej obcokrajowcy nie czują się zakłopotani swoim akcentem, w przeciwieństwie do Polaków za granicą. Ale to też wina naszych szkół. Obcokrajowcy ze spokojem często pokazują swoją odrębność, jak Ukraińcy chociażby, czy Hindusi, a chociaż oni to po polsku rzadko cokolwiek mówią akurat. Ta mieszanka sprawia, że powtórzenie przez twojego świadka choć odrobiny akcentu polskiego, tak z krótkiego słyszenia powinno stanowić duży problem. Jednak problemem okazało się to, że powtórzył go bez problemu, wtrącając nawet parę polskich wulgaryzmów. Zdziwiony, wychodzisz na chwilę z pokoju przesłuchań, dzieląc się spostrzeżeniami z detektywem. Okazuje się, że świadek był tym Polakiem, który ukradł trzodę, a dla zmyłki sam się zgłosił na policję. W nagrodę dostajesz awans na młodszego przerzucacza papierów w archiwum. Nieźle, ja się cieszę twoim szczęściem. Mam nadzieję, że poza pracą też się będziesz rozwijał i spełniasz, że robisz to, co lubisz. Ja tymczasem dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka kryminalnych historii i do zobaczenia w kolejnych morderczych sprawach.